Bardzo się denerwuję. Ziomki, nie zapłaciliśmy rachunku.
Wcale nie chcę wychodzić.
Wysoko! Woo!
Ziomki, to takie dziwne. 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dzisiaj mamy konkurs taneczny. Teraz oczekuję na zawody, przygotowuję się i za jakąś godzinę ruszamy. Dziś miałam już próbę, więc wszystkie moje rzeczy już tam leżą, tam gdzie będę występować. Dziś po południu ponownie ćwiczyliśmy numer. Fryzurę już zrobiłam, a teraz zobaczcie, jaki makijaż robię na konkurs. Ostatnio to mi robili makijaż, ale teraz wszystko muszę zrobić sama. A właściwie makijaż oczu zrobią mi tam. Ostatnio miałam taką kręconą fryzurę, no taką do tańca towarzyskiego, a tym razem to po prostu wysoki kucyk, a końcówki też zakręciłam na wypadek, gdyby oni nie pletli ich już na długość. Ostatnio po prostu stonowali całość takim kolagenem. Kto nie wie, a kto wie, napiszcie w komentarzach. Tym razem zrobię tylko konturowanie, róż, rzęsy i może tam coś jeszcze dla mnie zrobią. I tak, jedziemy na zawody. Świetnie się przy tym bawimy. Tak mało czasu zostało do zawodów, że się nie martwię. Martwisz się?
Jestem po prostu piękna, idę na twoje zawody, to tyle. Będę cię wspierać i krzyczeć, uuu, super! Najważniejsze, żeby mnie wpuścili. <laughs>
A mi jest gorąco.
Tak naprawdę to pierwsze zawody, w których nie biorę udziału sama, więc w zasadzie wypowiadam się nie tylko za siebie, ale także za zespół. Jest to podwójna odpowiedzialność.
Tak, wyobraź sobie, pomylisz się, a wszyscy ludzie, którzy byli na korytarzu, patrzą, jak bardzo się pomyliłeś. Mam nadzieję, że się nie pomylisz.
Ziomki, moglibyście nagrać film, ale ja tego nie zrobię. Trochę się wstydzę.
Nicole, czego ty się tak boisz? Zrobimy za ciebie wszystko, mogę nawet za ciebie rozmawiać.
Proszę, Żenia, nie, nie chcę tego widzieć. Proszę, nie. Żenia i ja kręcimy treści, gdy ty będziesz na próbie, więc proszę, maluj się tam, ćwicz i występuj, dobrze się baw. Będę obserwować.
Tak, na pewno.
Jak to prawdopodobnie?
Powodzenia!
Papa!
Żenia, a dlaczego jesteś ubrany, jakby twój przyjaciel był ogrodnikiem i chciałbyś kopać ziemniaki?
Normalnie wyglądam. Zazwyczaj tak chodzę do sklepu.
Ha, no jasne, a teraz porównaj to z tym lookiem.
Proszę, napiszcie w komentarzach, żeby się nie kłócili, bo mi strasznie wstyd. Papa, Nicole! Papa!
Zawstydzona na oczach wszystkich, jest!
Ziomki, spójrzcie na scenę z tyłu, ile tam jest miejsca. Myślę, że to będzie bardzo straszne. Kurczę. Krótko mówiąc, najciekawsze jest to, że najpierw dziewczyny występują beze mnie, a potem numer ze mną, gdzie mam czerwoną koszulkę. Ale okazuje się, że teraz jest zupełnie inną dziewczyną. Nawet nie wiem, gdzie ta dziewczyna jest. Pytam trenera, on odpowiada, okej, wszystko okej. I odchodzi. A ja... Za kolejną zasłoną stoi dyrektorka. No i tyle. Zostawiliśmy już Nicole i idziemy co?
Wysoko! Woo!
Tak czy inaczej, zostało nam 25 minut do występu Nicole. Teraz jesteśmy w centrum, idziemy zjeść lody, zrobić zakupy, zrobić wszystko, co lubi Nicole. A potem co? Zgadza się, idziemy ją wspierać.
Jestem głodny.
No, Żenia, jak zawsze.
No, ja biorę tę rzecz, a ty z lata co bierzesz?
Ja biorę truskawkowe.
A ty co bierzesz?
A ja uwielbiam lody. Kto nie lubi lodów, niech lajkuje, a kto lubi, niech pisze komentarz.
Z jakiegoś powodu dali mi takie duże. Myślałam, że będą małe lody. No cóż, mój wzrost. Dzisiaj nie noszę nic markowego, ale i tak wyglądam bardzo dobrze. Dzisiaj mam na sobie sukienkę od Urban Outfitters. A to jest mój naszyjnik z pereł. Potem dzisiaj mam torebkę z Off-White i oczywiście tak, co? Zgadza się, buty są od Yeezy.
Chodźmy na kawę. Chciałabym trochę kawy.
A jeśli nie lubię kawy?
Woda, woda, wtedy woda, Żenia, woda.
I tak, ziomki, kulisy tego całego chaosu. Chodźmy, to kupa pudeł z pieniędzmi. Może się wydawać, że nie, a to taka podpucha. Pomyślcie sobie, wszystkie pieniądze, które są w automatach, tak naprawdę są trzymane tutaj. Miliardy, a my jesteśmy w kasynie, więc ogólnie jest super. Nie wyobraźcie sobie, to są kwiaty dla trenerów, a my je zabierzemy i pójdziemy.
Chodźmy.
O, ktoś tu je... O, Żenia, to dla ciebie. Ziomki, ktoś tu wynajmuje mieszkanie komunalne, spójrzcie. To my, ale tutaj nie występuję. Tutaj jestem. Tu występuję, tu też występuję. Brawo, dobra robota, brawo, brawo! O, jaka dobra kawa. Że nie chcesz? <laughs> Bardzo śmieszne.
Jak cudownie jest odpocząć.
Która godzina?
<gasps> Chyba się spóźniliśmy.
Jak to się spóźniliśmy?
Tak, spójrzcie.
Mamy 3 minuty, mamy 3 minuty, ziomki!
Dobra, tylko skończę drinka.
Idziemy, Żenia.
Zostały tylko 2 minuty.
Ziomki, nie zapłaciliśmy rachunku!
Żenia, szybko, szybko, wracaj tam, szybko!
Gdzie?
A my usiądziemy. Żegnaj, idź, Żenia, pa! Biegnijmy.
Biegniemy.
Krzaki.
Spóźniliśmy się trochę, bo 2 minuty, ale i tak daliśmy radę. Dobra, wchodźmy szybciej wesprzeć Nikolę.
Dawajcie.
Ja mam bilety.
O, tu są bilety.
Fajne bilety, co?
Kurczę, z lata wygląda na to, że nasze miejsce zajął ten dziadek i wcale nie chce wychodzić.
Biegliśmy bardzo szybko, ale jednak nic się jeszcze nie zaczęło.
Ziomki, wyszło naprawdę dziwnie. Po pierwsze prawie się przewróciłam, a po drugie teraz się przebieram i mam jeszcze 2 pełne tańce. I jeden bardzo mi się podoba, a który zgadnijcie w komentarzach. Przebieram się i lecę. Ziomki, teraz będziemy występować. Bardzo się denerwuję, ale jakoś muszę spróbować.
I tak, w końcu obejrzeliśmy jej występ, było naprawdę super. Czekamy teraz, aż Nicole się przebierze i będziemy świętować. Nie w porządku, Nicole była najlepsza. Cóż, naprawdę. I co, Nicole, naprawdę było super. Czasem siedzieliśmy i śmialiśmy się. Boże, jesteś naprawdę dobra. Wszystko było super.
Podobał ci się mój upadek?
Podobało mi się, ale nie nagraliśmy tego, nie zobaczycie tego. A które masz miejsce?
Moim zdaniem trzecie, to już jest puchar.
A teraz nagroda i wychodzimy, bo przepraszam, jest 12:20 w nocy. Czas spać, kochani.
A puchary trafiają do trenerów, więc wszystkie dzieci mogą już iść.
Tak.
Tak.
Myśleliście, że to był ostatni występ? Nie, oczywiście. Za kilka dni mam kolejny. Właściwie już teraz. To pożegnanie szkoły na wakacje, bo w lecie nie mamy zajęć. Ogólnie na lato, no na 2 miesiące. I makijaż robię sama, bo sama o to poprosiłam. Ziomki, spójrzcie, to niesamowite, jakie wielkie góry są za mną.
Idziemy jeść darmową sałatkę. Jestem nieśmiały i sam. Tania mnie prowadzi.
Nie, nie możemy tego wziąć, to tylko dla tancerek. Krótko mówiąc, wzięliśmy sałatkę, bo wejście tutaj kosztuje 20 euro i musiało się zwrócić. I to kazał mi powiedzieć Żenia, operator. Dzień dobry, świecie. Wierzę, że mnie słychać. Właśnie się obudziłam, jeszcze bez makijażu. Dobra, ziemki, tylko żartuję. Już wstałam, jestem gotowa do filmowania. Tyle pomysłów przyszło mi dziś do głowy, po prostu koniec. Możecie sobie wyobrazić, mam tyle planów. Muszę mieć czas na przewinięcie całego kanału na TikToku, a także opalanie się, a Żenia nie będzie przeszkadzał. No, jeśli wiecie, o czym mówię. Nie uwierzycie, miałam dzisiaj taką ochotę założyć sukienkę, ale na zewnątrz było tak gorąco, że pomyślałam, że nie będzie to dobrym pomysłem. Lepiej założyć wentylator niż sukienkę. Kochani, a wy też się kręcicie rano? Co założyć, jaki kolor, jaki schemat kolorów i tak dalej. Bo osobiście ja tak. Napiszcie w komentarzach, czy wy też wybieracie, potem zmieniacie i tak dalej, albo po prostu bierzecie, co wpadnie wam pod rękę. Ja też czasem biorę to, co popadnie. A po co ja tu w ogóle przyszłam? Muszę się umalować.
No co, ziemki, trzeba się trochę pomalować, bo makijażu nigdy za dużo. Czy to się zdarza? Dobra, mama mnie zabije, jeśli nałożę więcej makijażu niż powinnam. Dziś, jak widać, mam różowy nastrój i chcę dodać trochę koloru, żeby pasował do tego jasnego i wystrzałowego nastroju. Dlatego moje usta są dzisiaj czerwone, bo mam dzisiaj taki dziarski nastrój. Nawet Żenia nie zepsuł mi dziś rano nastroju, to rzadko się zdarza.
Cześć, Nicole.
A tak, jest jeszcze mama. Cześć, mamo!
Co robisz?
Mamo, wybieram stylizację.
Co?
Mamo, no nie widzisz? Maluję się!
A jeśli będziesz sarkastyczna, powiem Zlacie, że piszesz z fałszywego konta, że jest słaba.
Maluję się, mamo, widzisz? Maluję się!
Tak o wiele lepiej. Tak czy inaczej, Nicole, mam wyzwanie, które chciałaś podjąć od dawna. Wyzwanie nazywa się zostać modelką na 24 godziny.
Naprawdę już od dawna chciałam spróbować swoich sił w roli modelki. W tym celu kupimy mnóstwo nowych rzeczy, kosmetyków, zorganizujemy sesję, zrobimy makijaż i fryzurę.
No, Nicole, nie jest to oczywiście takie proste, ale powiedzmy, że tak. Więc twoje 24 godziny modelowania rozpoczynają się właśnie teraz.
Hurra!
I posprzątaj pokój.
A drzwi kto zamknie? Mat?
Ziomki, jak wiecie, Nicole jest bardzo kreatywną osobą, a modeling właśnie taki jest. Potrzebni są tam kreatywni ludzie. Wiele osób uważa, że bycie modelką jest takie łatwe. Modelka to nie ktoś, kto chodzi tylko po wybiegu. W tym zawodzie jest wiele trudności. I to właśnie te trudności Nicole będzie dziś pokonywać. Zrozumie, jak trudno jest być osobą, którą obserwuje tak wiele osób, a czasem cały świat. Ziomki, piszcie w komentarzach, czy Nicole waszym zdaniem może zostać modelką, czy nie. A teraz mam dla niej pierwsze zadanie. O, właśnie tutaj idzie.
No mamo, jakie jest pierwsze zadanie?
Nicole, co jest najtrudniejsze w byciu modelką?
No nie wiem, chyba nie spaść z wybiegu w czasie spaceru.
To też jest straszne, ale jeszcze straszniejsza jest utrata figury przez modelkę. Fizycznej formy. Modelki bardzo dbają o swoją sylwetkę i nawet nie patrzą w stronę McDonalda. Będziesz więc musiała zrezygnować z tłustych potraw na 24 godziny.
Tak, to oczywiście smutne, ale ze względu na karierę modelki mogę spróbować. Mam nadzieję, że frytki i sałatki się nie liczą.
No sałatka oczywiście się nie liczy, ale frytki już tak. Wszystko jest w lodówce!
Napełnienie żołądka sałatką to świetny pomysł. Tak, dobrze, że mam nieskończony zapas. Mały burger mi nie zaszkodzi. Myślę, że modelki też to lubią.
Wiedziałam!
O Boże, wystraszyłaś mnie!
Mówiłam ci, że nie możesz jeść hamburgerów. Teraz musisz iść pobiegać, aby spalić wszystkie te kalorie.
Mamo, ale ja go nawet nie ugryzłam, tylko powąchałam.
Nieważne, idź pobiegać.
Jak wpakować się w kłopoty w jedną minutę?
<laughs> Tak, przebiegłam już 501 metrów. Już 502, 3, 4, 5. Spaliłam już 3 burgery, a nie jednego. Jak ludzie biegają 8 kilometrów, co zjedli 20 burgerów? Bycie modelką jest bardzo trudne, a nawet jeszcze nie byłam na castingu. Mam nadzieję, że ta kobieta jest teraz szczęśliwa.
Nicole, trochę mnie nie było, ale mam dla ciebie zadanie. Musisz wybrać w godzinę swój codzienny strój za 30 euro. Więc mam nadzieję, że ci się to uda. Nie zawiedź mnie.
Boże, jaką mam nadzieję, że dzisiaj będą rabaty minus 99%.
Hej, Nicole!
Boże, skąd się tu wziąłeś?
Słuchaj, Nicole, podsłuchałem twoją rozmowę z mamą. Dała ci 30 euro na ubrania.
No tak, dała, ale mi! Jak to się odnosi do ciebie?
A po co ci ten look modelki? Wydajmy to na gumowe robaki.
Boże dobry.
Ale wszystkie modelki noszą gumowe robaki.
No cóż, ziomki, jestem już szybko na głównej ulicy. I pierwsze, co chcę zrobić, to udać się do Nike. Nie wiem, czy kupię tam strój za 30 euro, ale mam nadzieję, że będą zniżki, bo mamy już lipiec. Już tu jesteśmy i naprawdę chciałabym mieć takie oversize'owe spodnie. Takie bardzo luźne. No, jeśli się uda. Spójrzcie, jaki top! Wygląda, jakby po prostu czarny z logiem Nike, ale kosztuje tyle, co moja nerka. Żenia, możesz po prostu pomóc mi znaleźć spodenki, a nie chodzić w pobliżu z kamerą? O, a to pasuje idealnie do moich słuchawek. Ziomki, lepiej najpierw udać się do Bershki i wybrać spodnie lub kurtkę, a w zależności od tego, co wybiorę, wybiorę coś tutaj. W każdym razie, rozumiecie, że nie możesz filmować mnie? Kochani, tak często chodzę do Bershki, a okazuje się, że jest zamknięta. To konfiguracja stulecia. Bershka. Została tylko Zara. Mam nadzieję, że będzie tam coś za 30 euro. Chociaż kogo ja oszukuję, wiem, że tam będzie coś za 30 euro. Nie filmuj! Zara to po prostu kraina casualu, swego rodzaju modnego stylu. No co, ziomki, to takie zwyczajne. Podoba wam się? Wyczucie stylu jest trudne, ale my to mamy. I mam złote okulary. Ziomki, to prawdziwe klapeczki. Za 40 euro. Otwórz, potrzebuję cię! Trwa tam budowa śmierci. 1, 3, 1, 2. Jesteś na kanale Miss Nicole. Wzięłam wszystkie topy, które wydawały mi się piękne, bo życie nauczyło mnie. Bierz od razu wszystko, co chcesz przymierzyć, żeby później nie musieć chodzić w rzeczach i wybierać innych. Od razu wszystko. Strój numer 1, co o tym myślisz? Shorty mi się podobają, ale myślę, że przymierzę teraz inny top.
Dobra, ziemki, strój już wybrałam, teraz go pokażę mamie. No cóż, mamo, wybrałam.
O, super! Czy to Nike?
No tak, Nike.
Ale to oczywiście nie kosztowało 30 euro. Ile wydałaś?
30.
Nicole?
130.
Ile?
Bycie modelką to świetna zabawa. Jest tyle fajnych fryzur i makijaży, które możesz zrobić. Ile strojów, ile wszystkiego. Super! Myślę, że sobie poradzę.
To co, modelka jest gotowa na kolejne zadanie?
Jeśli chodzi o zakupy, to oczywiście jestem gotowa.
No, też się może zdarzyć. Krótko, Nicole, czas na naprawdę fajne wyzwanie.
Jakie fajne wyzwanie.
Nicole, masz dokładnie 5 minut na przygotowanie się. Jedziemy do Mediolanu na prawdziwy casting.
Co? Mówisz poważnie?
Naprawdę zawarłam umowę z agencją modelek. Prawdziwą agencją modelek w Mediolanie. I ty musisz iść na casting.
Nie mogę uwierzyć własnym uszom.
5 minut na przygotowanie. Szybko, już jesteśmy spóźnione.
Ach, co robić, co robić, co robić 5 minut? Mediolan jest dla mnie taki ważny. Gdzie moja torba? Ej, to z ostatnich zawodów. Może powinnam pójść w tym? Nie, jest lato. Zostawię dżinsy, tak. No dobra, będzie co będzie.
I jak, Nicole, jesteś gotowa?
Tak.
Będziemy tam za 5 godzin.
Tak wiele czasu?
A w ramach grupy wsparcia pojedzie kamerzysta Żenia. On też będzie nas filmował.
Co, to prawda?
Nie.
Wsiadamy do samochodu i jedziemy. No co, Żenia, jesteś gotowy wesprzeć naszą Nicole?
Tak, jestem gotowy, nawet przygotowałem się specjalnie. Będę tam gwizdać głośniej niż ktokolwiek inny na stadionie. Patrzcie. Pff.
Tam nie gwiżdżą.
Jak to nie gwiżdżą? To jak kibicować?
Telepatycznie, jeśli zagwiżdżesz, zostaniemy stamtąd wyrzuceni jako pierwsi.
No dobra, w takim razie będę skromniejszy. Jedziemy.
Minęło 5 godzin, znajdujemy się w Mediolanie pod adresem naszej agencji modelek. Jeśli się uda, wszystko tam sfilmuję. Chcę wam powiedzieć, że wzięliśmy kostium kąpielowy, dwuczęściowy, jeśli będą chcieli zobaczyć sylwetkę, i buty na wysokim obcasie. Jedyne, co mi przeszkadza, to jej buty. No Nicole, jak możesz iść do agencji modelek i nie założyć odpowiednich butów?
Normalne buty.
Nicole!
No dobrze, ale może się zamienimy. Nie musisz przejść castingu, ja go muszę przejść.
Pomyślą, że twoja mama jest dziwna i przyszła w klapkach. <laughs> No dobrze, zamieńmy się, okej. Nie pytajcie, tak, mamy prawie takie same rozmiary stóp.
Kochani, napiszcie w komentarzach, co jest lepsze, to?
W czym byście poszli na casting? W klapkach czy takich jeszcze mniej więcej normalnych butach?
Życzcie mi powodzenia w komentarzach. Napiszcie, życzę Nicole powodzenia.
A jeśli to będzie możliwe, to kończę kręcenie, bo wydaje mi się, że filmowanie będzie zabronione. Chodź, Nicole. Ziomki, Wonder Level Management. To tam teraz pójdziemy. Nicole, naciśnij 12. Nicole już się martwi. Nie martw się dalej.
Uśmiechnij się. To twarz osoby, której powiedziano tak. Powiedzieli ci tak.
Na to wychodzi.
Będziemy robić look i właśnie malowałam i powiedzieli mi: złóż podpis. Pierwszy podpis na swoją przyszłość. Nicole! Nicole, powiedzieli ci tak. Jestem po prostu w szoku. Jestem w szoku, bo ja... Gwiazdo. Nie miałam wątpliwości. Nicole jest taka poruszona. No to chodźmy kupić trochę strojów. Chodźmy.
Oj, to jest w tym wszystkim najfajniejsze.
Przygotujemy cię na sesję zdjęciową. Nasz makijaż będzie bardzo, bardzo modny. Teraz przygotowujemy fryzurę. Tak, już wybraliśmy strój. Mieliśmy wiele opcji. Wybraliśmy takie stroje i buty. I niedługo Nicole idzie na sesję zdjęciową.
Stresuję się.
Wiadomo. To co, pierwsza stylizacja zaraz się pojawi.
Papa.
Papa! Fotograf jest bardzo fajny. Pokazuje wszystko Nicole, mówi wszystko. Spójrzcie po prostu gestami, jak to powinno być, jak się odwrócić. Generalnie jest to bardzo łatwe. Spójrz, mówi. Chwalono nas tutaj, że Nicole była świetna. Poprawimy włosy, bo mamy dwie stylizacje. Proszę, teraz robimy nową fryzurę. Będzie kucyk. Bardzo trudno. Nicole teraz doskonale rozumie, jak to jest być modelką. Bardzo trudne. Tak, nasza trzecia stylizacja. Spójrzcie, jakie to jest piękne. I ruszamy na czarne tło.
Nigdy w życiu nie bolała mnie stopa, po prostu siedziałam ze skrzyżowanymi nogami.
Jest trochę czerwona, prawda? Po prostu tonizują twoją nogę. To jest zawód 24 godziny. To co, idziemy? Ostatnie wejście.
No tak.
Ostatnie wyjście.
Tak.
A to ci naprawdę pasuje.
No cóż, kończymy już na tym zdjęciu.
Hurra! Ach, skończyliśmy! Oj. Tak, cześć, jestem modelką, nie mam czasu. 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca. Nie zapomnijcie go polubić i napisać w komentarzach, jakie jeszcze filmy chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. A ja uciekam, pa pa!